Cześć kochani, tu Agnieszka. Uśmiecham się, mam banana. Właśnie spotkałam jedną z Was w Mango w krakowskiej Bonarce. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że dzisiaj też mnie oglądasz. Słuchajcie, wskoczyłam do Mango, bo skończyłam nagrywać właśnie Massimo Dutti, który już widziałyście. Piękne rzeczy, wspaniałe. Jak nie widziałyście tamtego filmu, to zdecydowanie zajrzyjcie. W brzuchu mi burczy, bo jestem głodna. <laughs> Ale stwierdziłam, że pójdę do Mango i zrobimy taki szybki przegląd nowości, tak samo jak robimy w Zarze, bo jak wiadomo, te kolekcje się zmieniają. No i tutaj całkiem sporo rzeczy znalazłam do przemierzenia właśnie takich, których nie było wcześniej. Taki, wiecie, update tej kolekcji wiosennej Mango zrobimy po prostu. Także jeżeli jesteście ciekawi, ciekawe, co tutaj dzisiaj będzie, jak te rzeczy będą wyglądały, to zostańcie ze mną, oglądajcie dalej. Jeżeli Wam się będzie podobało, zostawiajcie kciuka w górę, możecie subskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, i śledzić mnie na Instagramie. I teraz tak, co ja na sobie mam, to mówiłam Wam w sklepie Massimo, w filmie Massimo Dutti. No ale oczywiście to jest inny film, więc tamtego mogłyście nie widzieć. To Wam jeszcze szybko powiem. Marynarkę właśnie z Massimo Dutti, koszulkę z Bonprix, naszyjniki są z Zary, zegarek Baby G, taki biały, torebka, worek Karla, bucket, jeansy z Bershki, z jakiejś tam wyprzedaży, takie szersze flerki z dziwnymi rozdarciami i do tego mam jeszcze buty Karla, te loafery z napisem Karl. Także tak, to była taka szybka stylowa na dziś. Jeżeli chodzi o usta, to jest Golden Rose Matte My Lip Ink 03. Tak, no i jeszcze okulary tutaj mam z Guessa, takie gdzieś na Zalando Lounge kupione chyba z 2 czy 3 lata temu. Także to jest mój look na dziś, taki sam po prostu <laughs> jak był w filmie z Massimo, bo to jest ten sam dzień. I co? I przechodzimy do mierzenia. Dzisiaj nie chodzę po sklepie, bo te update'y robimy tak, że po sklepie już nie chodzę, mimo że tam oczywiście jest więcej rzeczy, tylko pokazuję te rzeczy, które wydały mi się najciekawsze. Więc co? Zaczynamy. I zaczynamy od marynarki, która jest boska. Boska jest tak z wyglądu, bardzo mi się podoba. Wzięłam rozmiar M, bo nie było L-ki, a myślałam, że L-ka będzie dobra, natomiast ta M-ka no, leży tak, jak powinna leżeć. Fajna jest. Jedyne co to ma podszewkę taką, przez co jest dosyć sztywna. W sensie ona jest ogólnie dosyć sztywna, mogłaby tak zmięknąć troszeczkę, wiecie, myślę, o co mi chodzi. Ale jest całkiem fajna, taka właśnie w paseczki niebieskie. No to jest ten vibe, który ja dzisiaj w sumie też trochę mam na sobie. Lubię takie rzeczy. Miałam bardzo podobną marynarkę z Bershki, tylko jeszcze miała neonowo-różowe paski. Bardzo ją lubiłam, ale z niej <laughs> wyrosłam, niestety dałam ją przyjaciółce. Tak, więc szukam czegoś takiego bardzo podobnego do tej, którą miałam.
Natomiast sylwetkowo wygląda w ten sposób. Jak widzicie, ona jest zapinana na jeden guzik. Ja bym jej raczej nie zapinała, bo ja nie noszę zapiętych marynarek. Tutaj na rękawkach mamy trzy guziczki. One są takie kremowe, no nie tyle szylkretowe, chociaż można by się pokusić o takie skojarzenie, co bardziej mi się kojarzą z taką muszelką po <laughs> prostu, tak? No i rękawy są takiej długości. A może jednak Elka by była lepsza, byłaby szersza, bo ta, mam wrażenie, jest troszeczkę taka wąska sylwetkowo. Nie sądzicie? No, może Elka. Dodam sobie do wishlisty, jeżeli znajdę na stronie. I jakby co, to najwyżej sobie zamówię po prostu mniejszą, większą, nie mniejszą. Dobra, także to była rzecz numer 1. Co sądzicie? I tutaj mamy metkę 349 zł. Tu macie kod. Cały czas mi będzie w brzuchu burczało. Nie wiem, czy wy to słyszycie, czy nie, ale dobra. Jeżeli chodzi o skład, to tego jestem bardzo ciekawa i tutaj gdzieś go będziemy mieć. Czekajcie, muszę znaleźć. A jest, dobra, na samym początku mamy len 100%, a jeżeli chodzi o podszewkę, to jest 100% bawełny, więc składowo no jest bardzo spoko. Tylko właśnie, ona ma taką sztywność, ja jakby była wykrochmalona. Dobra, słuchajcie, teraz taka sukienka, która ma gumkę marszczoną w talii i już widzę, że ona tak troszeczkę mnie za bardzo opina. Ja ją wzięłam w L-ce, więc wydaje mi się, że też troszeczkę, chociaż nie, no w sumie nie jest za duża. Trochę odstaje, ale gdybym miała M-kę, to pewnie ta gumka byłaby taka jeszcze bardziej naciągnięta, więc to chyba jest dobry rozmiar na mnie. No właśnie, i to jest taka bawełniana, tak przypuszczam, sukienka. Widzicie, mamy trójkątny dekolt. Czy ona prześwituje? Troszkę prześwituje. Mamy bufowane rękawki, takie z haftem angielskim. No i właśnie, ładnie robi sylwetkę. Troszkę taka marysieńka jestem i zresztą teraz mam takie buty, które bardzo przy sukienkach skracają nogi, ale tak, mamy też ten haft angielski tutaj na dole. Dlaczego jest niebiesko teraz? Dlatego, że tutaj jest niebieskie światło chłodne i tak niestety robi z aparatem. Tak wygląda z boku, więc no troszkę chyba niżej ją trzeba dać, tak ogólnie. Tak fajnie odstaje od ciała i nawet jak ona jest prześwitująca, a pewnie trochę jest, no bo to jest tylko jedna cienka warstwa materiału, tak, trochę prześwituje, to mimo to przez to, że odstaje, to po prostu tak nie widać. Zresztą pod spód wystarczą jakiekolwiek cieliste szorciki, ja takie posiadam, więc dla mnie to nie jest problem. Bardzo fajna sukienka. Ja mam już tego typu sukienki, więc tak bardziej wzięłam dla Was, jakbyście szukały właśnie czegoś w tym fasonie. No moim zdaniem jest śliczna. Dajcie znać, co Wy sądzicie. I tutaj cena to jest 250 zł i tutaj znowu nie ma składu, ale przypuszczam, że to jest bawełna. Zaraz zobaczymy. Chyba że tu coś jest. No tu jest napisane, że bawełna. Zobaczymy, czy w 100%.
Tak, tu mamy 100% bawełny i haft, 100% poliester. No ale to są tylko właśnie przecież nitki, więc to żaden problem chyba. Wzięłam jeszcze taką sukienkę, ale to z myślą o Was, nie o mnie, bo ona do mojej sylwetki <laughs> totalnie nie pasuje. Ja wiem, że te sukienki są modne, że no podobają się po prostu wielu osobom. I mamy tutaj taką sukienkę maxi, też przypuszczam, że bawełnianą, rozszerzającą się tak trapezowato. No i właśnie mamy tutaj wycięcia, kółeczko i takie ażurki. Tak to wygląda, na ile mogę Wam pokazać po bokach. Mamy trójkątny dekolt, taki kopertowy. Aha, no i są rozpięte rękawy, mankiety, ale już nie będę ich zapinać. Można podwinąć i tak dalej, jakby co. Ładny zielony kolor, taki jasny. Czy ona prześwituje? Wydaje mi się, że nie za bardzo nawet. A znowu, ona też tak odstaje od sylwetki, więc raczej to nie powinno być problemem. Tutaj mamy też ładnie, bardzo ładnie przemaskowany brzuszek, bo się to wszystko tutaj zagina. Także taka kiecka jeszcze. Która się Wam bardziej podoba? Ta poprzednia czy ta? Nie mówię, że na mnie <laughs> koniecznie, tylko tak ogólnie rzecz biorąc. Także tak, to była rzecz numer chyba 3. Zaraz Wam pokażę kody. Jeszcze chcę pokazać, że tu jest taki sznureczek, który wiążemy sobie po prostu z tyłu i mamy tutaj ściągacz. To z tyłu jest połączone, a z przodu mamy właśnie takie coś. Tu jeszcze jest zapinana na zamek. I tutaj metka, mamy 199 zł, tu macie kody. A skład to jest rzeczywiście też tutaj 100% bawełny. Ok, założyłam od razu dwie rzeczy, które wzięłam. Pierwsza to jest koszula tego typu. Ja pamiętam, jak w latach 2000 się nosiło właśnie tak ścięte koszule albo takie całkiem proste tutaj. Jak ramiona nie były idealne, to <laughs> wyglądało to strasznie. Słuchajcie, ta koszula jednak mimo wszystko zasłania tutaj rękę całkiem nieźle. Tak, mamy trójkątny dekolt z kołnierzykiem, guziczki i piękny, błękitny kolor. To jest taka satyna, ale ona nie jest taka strasznie błyszcząca, także to jest pierwsza rzecz w tym zestawieniu. Na dole natomiast mam spodnie, takie szerokie, różowe, marmurkowe, tylko że tak, one są niestety ze średnim stanem. Nawet nie będę Wam pokazywać, o tak Wam tylko pokażę, jak to wygląda, bo to jest okropnie wygląda. Raz, że są <laughs> trochę za ciasne na mnie, więc wylewają mi się balerony. Nie chcę tego pokazywać. Natomiast wszędzie tutaj spoko leżą, ale no to nie jest stan, który ja bym chciała nosić, może w ten sposób. Natomiast bardzo mi się spodobał kolor i stwierdziłam, że a nuż którejś z Was przypasuje. No, było mi widać oczywiście kawałek brzuchala. Tak, taki jest stan, widzicie. Nie dla mnie. Zdecydowanie nosiło się, nosiło się, ale teraz to już never ever chyba. I z tyłu ładnie leżą, bo ładnie opinają pupę, natomiast tu się też dobrze rozszerzają. Wydaje mi się, że po prostu dobrze leżą, tak jakby na pupie. No i nogawki są takiej długości, idealne dla mnie.
Jeżeli chodzi o długość i takie wystrzępione. Podobają mi się ogólnie te spodnie, ale no, w życiu bym nie kupiła takich z takim stanem. Szkoda, że nie są z wysokim. Jakby były z wysokim, to bym się zastanowiła, albo chociażbym dodała do wishlisty. Natomiast takie jak są, to. I tutaj metka koszuli. I tutaj miałam rozmiar L i cena to jest 100 zł. A składowo to jest 100% poliester, więc szału nie ma. I zostałam jeszcze w tych spodniach na chwilę, bo chciałam zmierzyć koszulę. Mamy tutaj taką koszulę z kreponu, tak? Dobrze <laughs> mówię wreszcie. Taką koszulę w paseczki różowo-białe. Bardzo mi się spodobała na wieszaku. Niestety była tylko SK, były same eski wisiały, więc nie wiem, czy to jest jeden rozmiar i on ma taki być, czy po prostu zostały tylko eski. I chciałam ją właśnie zmierzyć do tych spodni, bo one tam razem wisiały. Czekajcie, razem wisiały i wydaje mi się, że to może być fajne zestawienie. Mogłoby być, o, gdyby te spodnie były z wyższym stanem. Ale chciałam tak zobaczyć, wiecie, założyć na siebie. No straszne. <laughs> Tak, chciałam tak założyć na siebie w całości. I ta koszula, jak widzicie, no, ma taki typowy fason, jak teraz są modne. Tutaj mamy kołnierzyk, zachodzi się troszkę za bardzo. Jednak wolę, jak te kołnierzyki są z takim trójkącikiem, tutaj trójkątnym dekoltem. Jest tak więcej powietrza, ta sylwetka wygląda lżej. Tutaj mamy też kieszonkę, rękawki są zapinane na guziczki w ten sposób. Mamy guziczki z takiej, wiecie, jakby masy perłowej. Ogólnie fajna koszula, ale ja na przykład chyba lepiej bym się widziała w LC na przykład, żeby była taka, wiecie, duża, albo w ogóle jakaś przeskalowana koszula w takie paseczki różowe. Mam zresztą przecież, mam dżinsy różowe z Zary, fajne, których jeszcze nie miałam okazji założyć, ale to się zmieni wkrótce, bo są świetne. I taka koszula by mi siadła, ale może właśnie niekoniecznie ta. Ona jest lekko taliowana czy prosta? Nie, chyba jest prosta. Tak, także taka. No, jeżeli chodzi o takie zestawienie, to takie zestawienia teraz też się nosi, też są w trendach. To są właśnie takie typowo lata 2000, szersze spodnie i takie dłuższe rzeczy do tego. Wiadomo, że sylwetka no, nie jest jakoś podkreślona w czymś takim ani nic, ale no tak, taka moda była i taka moda wróciła. Ok, i tutaj metka koszuli, 140 zł. Aha, jeszcze może QR wam pokażę. A w składzie mamy 53% poliester, 36, Boże, 56, co ja gadam, 63 wiskoza, ja nie wiem, gdzie jestem, 36 poliester, 1 elastan. Dobra, to tutaj jeszcze widzicie te spodnie wide leg regular mid-waist, czyli średni stan i metka dla przypomnienia, a przypuszczam, że jest w 90 albo 100% Bawełna, więc nie będę tak, wiecie, na skład nawet patrzeć za bardzo, no bo czego innego się można spodziewać po sztywnym denimiku, który praktycznie jest nierozciągliwy. No może być jakiś procent elastanu i tyle. Wzięłam jeszcze taką do zmierzenia sukienkę i to jest taka bieliźniana sukienka. Ona ma bardzo głęboki dekolt i jak nic kojarzy mi się z koszulami nocnymi, takimi amerykańskimi z Dynastii na przykład i tak dalej. Moja babcia takie przysyłała do Polski właśnie z Ameryki tego typu koszule nocne. I mamy tutaj taki bieliźniany właśnie element, ażur, taki rąbek, bardzo głęboki dekolt. Jezu, ale ktoś głośno gada. Tak, wejdę sobie tutaj do przymierzalni, bo tam pani strasznie krzyczy. Jakaś taka i się rozebrała do majtek w przebieralni, w sensie w korytarzu, więc nie wiem, o co chodzi. Tak, <laughs> więc oszczędzę wam takich widoków, może tak. Tak, jeżeli chodzi o tą sukienkę, to ona ma prosty, jak widzicie, fason totalnie. Troszkę mi podkreśla brzuch, w sensie opiera się na brzuchu, no więc go znać. Kolor jest bardzo ładny i materiał też jest świetny. Z tyłu jest wiązana w ten sposób, czyli tak bardzo, naprawdę bardzo bieliźnianie. Natomiast to można chyba naciągnąć troszeczkę, żeby było wyżej, ale tak ogólnie jak założyłam tą sukienkę, to sama wizja była dla mnie fajna, ale mi się sukienka nie podoba tak sama w sobie. Dobra, i tutaj cena to jest 199 i ja miałam L-kę, no może dlatego była aż tak duża. Czekajcie, przyjrzę się temu jeszcze tak. Tutaj to jest tylko tak, że możemy sobie część naciągnąć, a tych nie, więc no widocznie mniejszy rozmiar po prostu powinnam mieć, ale z drugiej strony ona by mnie bardziej opinała na biodrach, pupie, brzuchu i tak dalej, więc nie. I tutaj mamy w składzie modal z poliestrem, ale modal, no modal to ja lubię bardzo. Dobra, słuchajcie, nagrywam teraz drugim telefonem, bo już tamten się wykończył, że tak <laughs> powiem. I troszeczkę gorsza jest jakość obrazu, mam wrażenie. Słuchajcie, taki kombinezon znalazłam, tylko że to jest rozmiar L i on jest na mnie sporo za duży, ale to jest potencjalnie bardzo fajny kombinezon. Mamy tutaj szerokie kieszenie, takie kwadratowe na biodrach. Popatrzcie, jak on w ogóle zaokrągla biodra, tak od razu, nie? I te kieszenie też tutaj dodają dużo. Ja wzięłam rozmiar L, ale niestety no, jest za duży. Tu mamy wykończenie jakby paperback, coś takiego, jest związany, mamy rozporek, tutaj jest zapinany, mamy kopertowy dekolt, no, który w tym momencie jest też zdecydowanie <laughs> większy niż powinien na mnie być i takie rękawy. Tak Wam pokazuję z daleka, bo tam cały czas ktoś się kręci, a nie chcę kogoś nagrać. Mam nadzieję, że zaraz się, że tak powiem, ludzie usuną z widoku. O, jeszcze raz Wam pokażę tak z daleka. Taki jest ładny. Ładny, tylko że potrzebowałabym M-ki, myślę, spokojnie. Jest potencjalnie czymś, co byłabym w stanie kupić, gdyby właśnie rozmiar był dobry. Tak, nie jestem przyzwyczajona, bo w tym drugim aparacie mam szeroki kąt i mogę bardziej z bliska nagrywać i teraz podchodzę i może mniej widzicie, a tutaj mam tylko tak normalnie, więc Muszę pana zasłonić, więc <laughs> się nie mogę wsławić teraz. Pan chyba był ciekawy po prostu, co się <laughs> dzieje i mi tak wchodził. Nie mogłam go zasłonić. Nie wiem, czy to wycięłam, czy nie wycięłam, ale w każdym razie był tutaj taki pan <laughs> po prostu. Tak, także kombinezon mi się bardzo podoba. Zobaczymy cenę, zobaczymy skład. Bardzo mi się podoba i myślę, że mogę przypolować na niego w mniejszym rozmiarze. I tutaj mamy metkę, cena to jest 199 zł i macie kody. Boże, jestem taka ślepa, słuchajcie, te literki są dla mnie za małe. Widzę, że jest modal, ale nie widzę ile procent. 12 poliester, czyli 88 modal, nie wiem. <laughs> Przeczytajcie sobie to. Po prostu. Ok, i jeszcze wzięłam taką sukienkę do zmierzenia, taką bardziej przylegającą do sylwetki w pięknym niebieskim kolorze. Mamy tutaj trójkątny dekolt i taki jakby węzeł, widzicie? Tutaj przymaskowuję brzuszek. Nie wiem, czy rozmiar jest dobry, bo to jest takie troszkę bardziej przylegające niż powinno być. Tak, długość jest taka, jak widzicie, więc całkiem, całkiem spoko. I tutaj mamy rękawki też w ten sposób wykończone, że tak jakby nachodzą nam na ramię, ale nie są, wiecie, nie są ani takie, ani takie. Strasznie mnie rozpraszają ludzie. Ciężko mi się nagrywa w tym momencie. Dobra, w każdym razie tak to wygląda tutaj. Nie wiem, jaki mam rozmiar. L, M, zaraz zobaczymy. M, tak, może L by była lepsza, ale z drugiej strony tutaj jest całkiem dużo miejsca na dekolcie. Tak, weszłam jednak do przymierzalni, bo no, po prostu nie <laughs> mogę się skupić, ale to normalne, no, nie jest to niczyja wina, to jest przymierzalnia, to jest sklep, tu każdy przecież sobie chce przyjść, przymierzyć, pogadać i tak dalej, więc żeby nie było, ja nie mam pretensji, tylko stwierdzam fakt, że nie mogę się skupić, musiałam wejść tutaj. Także tak się prezentuje ta sukienka. Co sądzicie? Wydaje mi się, że jest całkiem, całkiem ładna, aczkolwiek ja może nie jestem fanką tak do końca tego typu fasonów, więc nie jest to znowu coś, co ja bym chciała, ale może któraś z Was, może któryś z Was spasuje. Dobra, i tutaj macie metkę, 139 zł ta sukienka kosztuje, tu macie kod. I tutaj mamy, jak widzicie, len 55, 45 wiskoza. I wzięłam do zmierzenia jeszcze taką spódnicę szytą ze skosa białą w groszki. Jest całkiem spoko, tylko trochę jest za dużo. Wzięłam chyba L-kę, ale no widocznie akurat to ubranie w L-ce na mnie jest za duże w mango. I założyłam do tej koszulki, co mam. Tu mamy takie przemarszczenie. Nie wiem, czy to ma być z boku, czy z przodu. Wydaje mi się, że jest tam, gdzie być powinno. Ona, widzicie, lekko się tak falbankuje też na dole. I co o niej sądzę? Jest spoko, to jest satyna, ale widzę, że też jest prześwitująca. To jest satyna szyta ze skosa, więc znowu nie jest to coś do mojej sylwetki, absolutnie. Te rzeczy, które teraz pokazuję, to są bardziej takie dla Was po prostu. To, co Wam się mogłoby spodobać. Także tak to wygląda.
I tutaj widzicie metkę, ona kosztuje 199 zł. Znowu, w Zarze ostatnio też była spódnica, która kosztowała chyba 300 czy 400 i to było takie nic nadzwyczajnego, w sensie fajne, ale nic więcej. I tutaj widzę, że znowu 200 za tą spódnicę. Moim zdaniem to jest wygórowana cena. I jeżeli chodzi o skład, to mamy tutaj 99% wiskozy i 1% elastanu. Dobra, i mam jeszcze, słuchajcie, taką koszulę satynową, pomarańczową, która ma bardzo głęboki dekolt znowu. Wezmę włosy, żeby nie przeszkadzały, żeby Wam to pokazać. Kolor pomarańczowy jest taki intensywny i ona jest tak jakby szyta po skosie tutaj. I tu ma jeszcze węzeł, tylko to się tak dziwnie moim zdaniem troszeczkę układa. Już abstrahując od tego, że znowu to jest bardziej rzecz dla sylwetki z wciętą talią niż dla mnie, ale no nie wiem, jakoś nie do końca mnie chyba to przekonuje. W sensie ogólnie jest spoko, ale raz, że dekolt jest właśnie zdecydowanie za duży i jakoś ten supełek nie jest na tyle wyrazisty, żeby to odczytywać jako supełek. Nie wiem, mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. Także taka jest. Mamy tutaj też ściągacz z tyłu. Tak, nie wiem, jaki wzięłam rozmiar, M albo L pewnie. I właśnie rękawy z mankietami, takie z guziczkami. Guziczki są w takim kolorze, no są po prostu pokryte materiałem. No i to jest satyna, ale to już jest taka satyna, która rzeczywiście się dość błyszczy. Co sądzicie? Wydaje mi się, że niekoniecznie. Dobra, i tutaj mamy cenę 140 zł, a składowo to jest 100% wiskozy. Dobra, udało mi się jeszcze na chwilę uruchomić ten telefon. Mam nadzieję, że zdążę nagrać to, co chcę nagrać. I słuchajcie, wzięłam jeszcze do zmierzenia taką marynarkę w granacie, tylko że wzięłam rozmiar L i ona jest gigantyczna. Muszę tak stanąć, żeby panią zasłonić. Jest gigantyczna, no ale w takim klasycznym stylu. Mamy dwurzędowe guziki. Guziki są wykończone w ten sposób. Mamy je też tutaj na rękawach, także całkiem fajna jest. Założyłam po prostu do tego, co miałam na sobie. No tylko, że jest duża, bo widzicie, patrzcie w ramionach, patrzcie, jakiej długości są rękawy, także no zdecydowanie tak rozpięta to byłaby za duża. Szkoda, że nie wzięłam M-ki, ale wydawało mi się, że M-ka po prostu będzie taka ciasna. Dobra, wróciłam do przymierzalni, bo się nie da po prostu. No, takie dziwne dzisiaj to mierzenie tutaj, w sensie straszny ruch jest. Tak, także zapięłam jeszcze tą marynarę, żeby Wam pokazać, jak ona wygląda po prostu zapięta. I powiem Wam, że nawet jak jest zapięta, tak jak jest, to mogłabym w niej chodzić w takiej szerokiej, nie wiem, czuję taki fajny vibe. Pewnie podwinęłabym rękawy, ale jest taka trochę jak ściągnięta z faceta ta marynarka w tym momencie. Ale coś mi się w niej podoba, jak jest zapięta. Jak jest odpięta, to nie, no to zdecydowanie wolę trochę mniejsze fasony, może powiem w ten sposób. Także tak, to była ostatnia rzecz. Pokażę Wam teraz metki. I tutaj cena to jest 350 zł.
Macie kody? Tak, no ja miałam Elkę. Mogłam wziąć M-kę, kurczę. I tutaj mamy 50, 64 poliester, 34 wiskoza, 2 elastan. Jeżeli chodzi o warstwę główną, czyli materiał zasadniczy, a podszewka to jest 52 wiskoza, 48 poliester. I coś tu jeszcze jest 100% poliester, ale nie wiem, sleeve lining, aha, czyli podszewka rękawów. Okej, zostało mi jakieś parę procent baterii, więc uda się zrobić jeszcze zakończenie. Zdecydowanie wolę kręcić tym telefonem niż tym starym, no ale dobra. Okej, jedną rzecz chyba tylko, czy dwie nakręciłam tym starym, nie? Także no, a jakby nagle przerwało, to znaczy, że mi padł ten. Dobra, słuchajcie, kończymy. To by było na tyle dziwne i śmieszne było dzisiaj to mierzenie. Jak wam się wydawałam rozproszona momentami, no to tak, byłam <laughs> rozproszona. Ciągle się tutaj dzieje coś. Powiem wam, że jakby tak spędzić dzień cały w przymierzalni i słuchać ludzi, którzy tutaj dookoła są, to no niezły ubaw. <laughs> I myślę, że nie tylko ja tak sądzę, bo jak na przykład ktoś by siedział i słuchał mnie, jak pytluję na przykład przez pół godziny o ubraniach, to to, to tamto, słuchajcie, to bym sobie pomyślał, że pewnie wariatka, nie? Gada do kogoś, nie wiadomo do kogo. Tak, ale to by było na tyle. Co sądzicie o tych rzeczach, które mierzyłam? Jestem bardzo ciekawa, dawajcie mi znać. Mnie najbardziej zaciekawił zdecydowanie ten kombinezon w oliwkowej zieleni i myślę, że w którymś momencie skuszę się, żeby go po prostu zamówić w mniejszym rozmiarze. A tymczasem borem lasem żegnam się z Wami. Jeżeli Wam się podobało, kciuk w górę i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!